Jeszcze dzisiaj rano było pewne, że kołobrzeski punkt szczepień masowych powstanie w hali Łuczniczce. Rozmowy w tej sprawie trwają i trwają też przygotowania.
Patrząc na, na to, jaka jest propozycja ilości dawek dziennych, czyli dwieście dawek dziennie i założenie, które pan wojewoda podał, że jeden zespół może wykonywać sto szczepień dziennie, my sobie przygotowaliśmy taką propozycję i będziemy ją teraz zderzali z możliwościami naszego patronackiego punktu szczepień, że dobrze byłoby, gdyby pracowały w tym punkcie szczepień trzy zespoły. I te trzy zespoły będą wykonywały przez sześć dni w tygodniu szczepienia.
Osoby, które obsługiwałyby te stanowiska, to pracownicy patronackiego punktu szczepień, czyli kadra uzdrowiska.
W jednym zespole szczepień, szczepiącym są w wytycznych wskazane osoby, które powinny być, no, uczestniczyć w tej w pracy. Więc potrzebne nam są osoby w administracji, czyli te osoby, które będą wydawały kwestionariusze, które wypełni każda osoba, która chce się zaszczepić. Osoby będzie, no i osoby kwalifikujące i wykonujące szczepienia. I to są te osoby, właśnie są to zawody medyczne i tu będziemy potrzebowali wsparcia ze strony uzdrowiska, ale tak jak powiedziałam, mamy taką już deklarację ze strony pana marszałka, ale również pan prezes Mateusz Korkuć jest z nami w stałym kontakcie.
Ale niewykluczone, że współpraca miasta i uzdrowiska może przełożyć się na jeszcze inne rozwiązanie. Kołobrzeskie uzdrowisko utworzyło dwa punkty szczepień populacyjnych i być może jeden z nich zostanie zamieniony na punkt szczepień masowych. Ale ostateczna decyzja i tym samym odpowiedź na pytanie, gdzie będzie kołobrzeski punkt szczepień masowych, zapadnie najprawdopodobniej dzisiaj wieczorem lub jutro rano. Punkty masowych szczepień według założeń wojewody powinny ruszyć dziewiętnastego kwietnia.